Cześć, witam Cię na moim kanale. Właśnie rozpoczynam ten film od tego, co chciałam zrobić już od dłuższego czasu, czyli po prostu wyjścia na bieganie na zewnątrz. To jest dobry moment tutaj, by zacząć biegać, ale właśnie na świeżym powietrzu, więc zaczynam ten dzień aktywnością.
I think about you when I should be sleeping. But you didn't know I wanna feel you closer to my skin. I think about you when my heart is beating. But you
Zrobione. Wow. Dzisiaj ma być 31 stopni. Teraz jest 20 coś, ale już czuć. Więc 3 kilometry na rozgrzewkę i wracam do domu. Jest.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat, every time that our eyes would meet.
Co za piękno po prostu. Lato jest wspaniałe. Lato, lato jest cudowne. <laughs> A właśnie idę po chlebek dla Łukasza. Kupić mu świeżutki chlebek. A ja sobie muszę kupić taką podkładkę pod malowanie, pod farbki. Coś takiego, nie wiem, nylonowego, żeby zabezpieczyć mebel, bo chcę dzisiaj zacząć malować mój obraz.
For someone like me, never thought that you could fall for me. For someone like me.
Zakupy zrobione, mam wszystko to, co potrzebowałam. Teraz czas na malowanie. To, jak zakupiłam sobie w Anglii ten obraz, to ja już nie potrafiłam się doczekać, aby po prostu zacząć go malować. Tak mnie ciągnie do malowania. Niesamowite, więc idę spełniać swoje dziecięce marzenie. <laughs>
For someone like me. For someone like me. I don't know what you see in me. I'm not good for you, can't you see that I will drag you down? Here at the bar.
W takie upały to po prostu najlepiej jeść lody mojej mamy, która robi po prostu fantastyczne. Albo jak dzisiaj się z nimi nie spotykam, to idę do Biedronki, bo widziałam oczywiście tam lody bez cukru, więc trzeba skosztować, trzeba sprawdzić, co ciekawego mają w swojej ofercie. Oh my gosh. Ale ciepełko.
I mamy to. Robimy pierwszego testa. Wanilia na zewnątrz, truskawka w środku. Truskawka, wanilia też. Pycha. Bardzo słodkie, pomimo że są bez cukru. Ale także polecam. Także w skali od 1 do 5, 4. Bardzo dobre.
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you.
Zaczęła padać o 20 niby. Burze z piorunami miałem. Czas na kawkę wieczorną.
Si.
Jaką będziesz brać?
Soja lata, jak zwykle.
<laughs> To ja też.
Okej.
All my friends already know there's no reason to hold it back. I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna
Cześć, witam Cię w kolejnym dniu. Ja właśnie maluję obraz i czekam na moich rodziców. Dzisiaj sobie fajnie spędzimy dzień. Jutro zostaję też u nich, zostaję na noc, na jutro. Także robię sobie tutaj poprawki, dokończam sobie to, co tam rozpoczęłam. I powiem Wam, że tak się wciągnęłam w ten obraz, to jest po prostu niesamowite. Najlepiej to bym wzięła go ze sobą, ale za dużo jest brania tych rzeczy, także zostawiam go na te 2 dni i będę musiała <laughs> jakoś to przeżyć. A tak wygląda mój obraz. Pięknie zaczyna się wyłaniać zarys tego wszystkiego. Zaczęłam właśnie od ostatniej farbki 28 i tak to właśnie wygląda. Teraz zaczynam kolorować wszystko, więc będzie to coś przepięknego. Już nie umiem się doczekać.
Hello, Agnieszko.
Hej, hej! Hello. To jest to.
Chcecie wziąć to?
Hello, jaka ty kolorowa. Jaka ładna. Hej. Bardzo fajnie. Wspinamy się. <laughs> Ale widzę, że ty masz swoje. No nieźle. O wow.
Jak się weszło na kopiec, tak teraz trzeba zejść. Ale zejście w dół to już nic. Co dzisiaj na obiad, placuszki?
No. Tradycyjnie w soboty placu.
<laughs> My po zakupach. Zakupy zrobione. Pyszne truskaweczki.
Hello. Numer?
Idziemy jeść. Jestem głodna. A wy?
Tak. A tam w domu.
Robimy testy.
Ale pyszne.
Ta?
Mm.
Dobra.
Taki karmel.
Czyli miękkie tofi. Super.
Miękkie tofi. No.
Wafelkowy.
No. To jemy wafelkowe. Możemy sobie kawę zrobić.
O wow.
No.
Najlepsze.
Tofi.
No.
Mm.
Wow.
No, pyszne. Dosłownie.
Zrobiliśmy sobie testy. Słodyczy z Lidla. Tam na bardzo dużo takich batoników było na erytrytolu. Rewelacja. Także nowe batoniki. W Polsce jest tego tyle, to jest niesamowite. Ja myślałam, że Londyn będzie bardziej taki, wiecie, otwarty. I tutaj można pójść do Lidla, do Biedronki i kupić po prostu batony bez cukru. W Londynie tego nie ma. Zdrówko. Moje ulubione miejsce to balkon z kwiatuszkami i z widoczkami. Co tu się dzieje?
Hello, Agnieszko.
Takie placuchy. Pierwsza partia.
Nowym się.
Placuszki.
I've been acting like a wild man, sleeping like a child.
Na zakończenia, żeby spalić wszystkie lody, placki, wybieramy się na rower z tatą, więc czekam, aż przyjdzie i jedziemy w siną dal. Oh my gosh!
Klimat.
<laughs> To jedziemy.
Always in bloom, always in bloom for
Jedziemy w siną dal.
So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although stranger in this context, I'm Always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. Infatuating light.
Kolejny dzień, kolejna aktywność. Znowu wybieramy się na rowery. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest Wasza ulubiona aktywność. Czy też lubicie jeździć na rowerach, czy może jest to coś innego. Warto wprowadzać do naszego życia właśnie aktywność taką, którą lubimy, bo wtedy z taką przyjemnością coś robimy, a przy okazji dbamy o swoje ciało, o kondycję, o to, jak wyglądamy, jak się czujemy. Bycie w ogóle na zewnątrz, właśnie taka jazda na rowerze, bieganie, w ogóle przebywanie na zewnątrz, nawet spacery są po prostu dla nas zbawienne, więc polecam. A powiedz, gdzie dzisiaj jedziemy?
Co?
Gdzie dzisiaj jedziemy?
Jedziemy tak w tamtą trasą, wiesz?
Dobra.
Jedziemy. Przedtem jechali w prawo, dzisiaj w lewo.
Dobra, dzisiaj jedziemy w lewo.
Łatwiejszą drogą asfaltową.
Dobry opis trasy. Jedziemy w lewo. <laughs>
Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for
A tak się opierasz. O, super. Jak się tutaj? No, no. I potem robisz to samo z drugą i też.
I maksymalnie
No.
czuję ścięgna.
No. Bo może ja będę... Aha, to już... Mogłeś mi powiedzieć, to ja bym piekła. Bo Boże, jak tu gorąco.
Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for
Wow. Mama przygotowała takie ciasteczka, to zostały dosłownie ostatnie dwa, bo ja tutaj już kolejnego jem. I te ciasteczka są takie, nie wiem jak to nazwać. Mają tutaj borówki w środku, masło orzechowe i to jest wszystko w czekoladzie i to jest zamrożone. I na taką pogodę, jaka jest teraz, jak są takie upały, to jest po prostu przepyszne.
Parku. Do parku.
Idźmy sobie do pareczku tutaj w Bytomiu. Idziemy na cudny, cudny spacer. Delektować się przepiękną, wspaniałą pogodą. Prowadźcie, gdzie tu jest najfajniej.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart won't show. Somewhere in the great unknown.
Na sam koniec dnia taki oto pyszny jogurcik z owocami i orzechami. O, i jeszcze tutaj co mam?
No. Zakwas buraczany.
Zakwas buraczany, owocki, no, także zdrówko.
Zrównoważyć.
I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.